Cześć kochani, rzutem na taśmę nagrywam ten film, bo w zasadzie rzutem na taśmę skończyłam robić ateciaki. Zrobiłam karty na zlot, który już się w zasadzie odbywa, bo kiedy to nagrywam jest piątkowy wieczór i byłam już na pierwszy, pierwszy dzień na zlocie. Pięć kart tutaj stąd już jakby się pozbyłam, <laughs> czyli no, po prostu nie wyrobiłam się ze zrobieniem wszystkich od razu i generalnie zrobiłam tylko sześć, jedna mi została z dzisiaj. A tutaj pozostałe będą właśnie na sobotę i na niedzielę, więc tak, jeżeli ktoś miałby ochotę, to, to zapraszam, tylko że ja nie, jakby nie rezerwuję, <laughs> tylko jak ktoś gdzieś tam mnie spotka i jeszcze będę mieć, no to zapraszam. Postawiłam tym razem na kotki, na czarno-złote kotki i tak, tak mi się fajnie robiło te karty, powiem, że chyba będę dalej, bardziej teraz tak się bawić, wiecie, tymi maskami, jakimiś um, stemplami, embosingiem, bo, no, bo mi się tak to spodobało, że, że tak, że powstały oczywiście dwadzieścia cztery karty, w ostatecznym rozrachunku dwadzieścia cztery, no bo tak jak mówię, pięć już poszło. I tutaj są właśnie z kotkami. Zrobiłam je na czarnej bazie. Ta baza czarna, ten czarny papier to jest papier z Action. No, w tych takich blokach, co są trzy kolory, ja czarnego koloru nigdy nie używałam, zawsze mi zostawał i tak składałam, składałam, no i dobra, w końcu coś przynajmniej z tego <laughs> zrobiłam. Później druga warstwa papier lustrzany, tu widzę, że mi klej trochę wypłynął, dobra, powiedzmy, że nie widać. <laughs> Później następna warstwa to jest znowu ten sam czarny papier i maska od Craft Uli. Już ją tu sięgam, to jest ta maska T zero sześć z tymi łapuńkami i ja się tak, <laughs> tak mi się, no bardzo lubię tą maskę. I co zrobiłam? I chyba zepsułam sobie, zniszczyłam sobie szczoteczkę, bo generalnie jej nie umyłam. Tak, to wiem, to jest mój błąd, zaraz ją zamoczę w wodzie, bo przez maskę używałam tego wosku z Pentartu złotego. I to jest właśnie tak, a następna warstwa już to jest taka kratka, mi tu jeszcze gdzieś zostało w ogóle. Już też tutaj sobie sięgam, bo taka, ona była taka, wiecie, to jest taka antypoślizgowa kupiona w Jesku, Dżysku, jakkolwiek to się wymawia. I ja ją też pomalowałam tym samym woskiem złotym. I tak fajnie to wyszło, bo spodobało mi się, powiem Wam. Następna warstwa to już są stempelki. I to są stempelki kotków, które kiedyś kupiłam w... Tutaj jest na, na, na platformie już, które kiedyś kupiłam na AliExpress, bo ja mam fioła. <laughs> Miałam, mam, miałam, mam fioła na punkcie kotów. Jedyne co, no to tutaj jak było, to tak się wystemplowało, bo to wyembosowałam, znaczy wystemplowałam bezbarwnym pudrem i wy, Tuszem i wyembosowałam tym złotym pudrem z Agaterii te koteczki, generalnie koteczki i serduszka, bo tu jeszcze takie serduszka były, tam też są. Nie wykorzystałam tych takich akcesoriów, w sensie tego, ani miał i tu jeszcze coś było, nie. Więc yy, tylko powycinałam po prostu na czarnym papierze to wyembosowałam, tak jakoś niezbyt mi to ładnie poszło, mimo że yy, używałam tej gąbki, tej, wiecie, tego pudru antystatycznego, czy jakoś tak, no ale, yy, ale i tak yy, no, złapało mi nie tam, gdzie powinno. I jeszcze były takie stempelki, ale to już chyba gdzieś schowałam, yy, napisów. I napisy też mi zostały, więc o, tutaj mam. No to właśnie one były, wycięłam sobie tam dwa centymetry na cztery centymetry prostokąciki. Poodbijałam te Your Pawsome. <laughs> Ten napis taki uroczy. I to, co tutaj jest czarne, to imituje generalnie tu chlapania, bo ja później też też chlapałam. Ale no to też jest ten embossing, więc tak mi nieładnie się tutaj to wyembosowało, ale to, no, wiecie, jakbym chciała idealnie ładnie, no to mi się nie, nie podobało, ale taka wersja też mi się podoba. A dookoła każdą z tych jeszcze sobie przejechałam też tym złotym e, woskiem z Pentartu. I to chyba tyle. Aha, na koniec sobie jeszcze pochlapałam akurat czarnym gesso rozwodnionym i tak to, i tak to wyszło. I takie są różne kotki w różnych, no, w różnych konfiguracjach. Jest taki kotek. No i tak każde po kolei. <laughs> Jest sześć tych rodzajów kotków i w różnych konfiguracjach jakoś gdzieś tak sobie po, poustawiałam. Jest tak bardzo złoto, bardzo złoto, dlatego potem pochlapałam czarnym gesso um, i tak trochę żałowałam, że nie wzięłam y, tej kratki, też na czarno nie pomalowałam. Ale na czarno byłoby trudniej, bardziej byłoby widać, wiecie, tą różnicę taką, y, że z tej strony jest taki beżowy, a tak nawet jak gdzieś ten beżowy został, no to się tam nic się nie stało, nie? Bo to jest taki zbliżony kolor w każdym razie. No więc tak wyglądają moje kocie złoto-czarne ateciaki. I powiem Wam, że, no, że jestem zadowolona z nich, podobają mi się. Takie są, trochę, trochę są dające po oczach, ale, <laughs> ale i tak mi się podobają. No więc tak się tutaj prezentują, tak Wam na szybko je pokażę. Hmm, nagrywałam dzisiaj vloga, nie wiem na ile co tam z niego jeszcze wyjdzie, ale właśnie pokazałam na tym vlogu te pięć, a konkretnie sześć tych kart, które, które już dzisiaj miałam ze sobą, nie? No ale to, aha, no i tak nie mówiłam, że to jest tutaj na mm, tych yy, tekturkach, bo na płasko chciałam przykleić to, a, a te serduszka są tak trochę w powietrzu. Yy, niektóre są na piank, na tekturce, a niektóre są w powietrzu. Tak tylko trochę zahaczone, przyczepione.
Żeby tak, wiecie, no trochę przestrzenności tutaj było. Pochlapałam, o tam klej ble, wystaje. Pochlapałam taką y, rozwodnioną tą czarną farbą i tutaj tak pod światło widać, jakby to było takie, no, ale nie widać tego na żywo. Przynajmniej, no, nie widzę, że tutaj światło do, <laughs> jeszcze dodatkowo daje i dlatego to tak wygląda. No, więc takie, takie urocze kociakowe. Tutaj jest kociak leżący na pleckach z wywalonym ogonem do góry. No, więc tak się prezentują. Taki szybki dzisiaj filmik, bo już jest późno. Trzeba się zbierać. Jutro rano mam jeszcze e, make and take'i dwa, więc tak trzeba zbierać siły. Zwłaszcza, że dzisiejszy dzień był dla mnie dosyć męczący. E, no, upał i w ogóle, no, nie, nie będę, nie będę <laughs> się denerwować. Więc dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i do zobaczenia na zlocie, bo jak ten film wlatuje, to ja już jestem na zlocie. Gdzieś do południa dzisiaj będę. Dzisiaj w sensie w sobotę i w niedzielę y, też jakoś tak chyba do trzynastej. Jakoś taki, taki jest plan, więc zobaczymy, co z tego planu wyjdzie. A na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!